Siemano, witam na kanale Motomar. Słuchajcie, mam takie pytanie. Jakie autko byście zasugerowali komuś, kto poszukuje samochodu miejskiego, takiego co ma dwie pary drzwi, bardzo mało pali, dobrze wygląda, nie psuje się i nie rdzewieje? Czy w ogóle istnieje taki samochód? Może Renault Clio? Nie, Renault Clio na pewno nie. Mimo że ma nawet całkiem fajny silniczek, ten 1.5 TDCi, to francuskie są tylko dobre sery, no i miłość francuska jest zajebista. A co powiecie na Audi A2? Audi A2 1.4 TDI, 75 koni i 195 momentu obrotowego. Samochód prezentowany jest to model z 2004 roku. W zeszłym roku przyjechał z Niemiec od jednej, jedynej właścicielki. Przebieg na stan obecny to 234 tysiące kilometrów. Rozrząd zmieniony przy 180 tysiącach. Samochód jest ponadczasowy. Jeżeli Audi wypuściłoby ten model właśnie teraz, to byłaby to prawdziwa rewolucja na rynku. Ale dlatego, że Audi wypuściło go 21 lat temu, bo on zadebiutował w 1999 roku, ten samochód niestety nie zrobił żadnej oszałamiającej kariery. A powinien. A powinien, dlatego że ten samochodzik jest generalnie pancerny. Prezentowany model ma panoramiczny szyberdach, centralny zamek, wspomaganie kierownicy, elektryczne szyby, elektryczne lusterka, zajebiście działający klimatronik, który naprawdę aż mrozi. Samochody, które dzisiaj mają klimatyzację, nie mrożą w taki sam sposób jak właśnie to malutkie Audi. Samochód jest dopracowany w najmniejszym szczególe. Inżynierowie z Audi chcieli pokazać, że potrafią zrobić mały miejski samochód, który będzie całkowicie bezproblemowy, który będzie dobrze wyglądał, który tak samo możemy zabrać w jakąś trasę i który nie będzie sprawiał nam żadnych problemów. Wychodziły gamy silnikowe od 1.2 TDI, aczkolwiek ten silnik był awaryjny, fakt faktem potrafił spalić 3 litry ropy na 100 km, ale nie był na pewno polecany. Był także 1.4 benzyna 75 koni, troszkę za słaby, był 1.6 benzyna, już trochę lepiej, i 1.4 TDI w dwóch odsłonach mocy 75 i 90 koni mechanicznych. Samochodzik jak na tamte lata, wydaje mi się, że społeczeństwo nie było gotowe na coś takiego. Końcówka lat 90.? Nie, wtedy każdy latał wielką, szybką limuzyną, a w koncerny ścigały się tylko w nowoczesnej technologii, którą napychały swoje samochody.
Nikt wtedy nie patrzył na małego Audi A2, a szkoda, bo minęło 21 lat od premiery tego samochodu, a to autko nadal budzi emocje. Ten samochód nadal bardzo dobrze wygląda, świetnie się prezentuje, a właściciel nie będzie narzekał, że co chwilę samochód stoi w warsztacie. Auto generalnie jest bezobsługowe. Wystarczy tylko dbać o dobry olej, wystarczy dbać o serwis i ten samochód na pewno będzie służył bardzo, bardzo długo. Zajrzyjmy teraz do środka Audi A2. Audi A2 oczywiście wykonany jest w technice Audi Space Frame. Audi jest amelinowe, waży tylko 960 kg, co pozwala mu przyspieszyć od 0 do setki w 11 sekund. Jak się dobrze postaramy i rozbujamy go na trójce, osiągamy 100 km na godzinę. W środku nasze Audi wygląda w ten sposób. Materiały, które są w użyciu do przygotowania tego auta, są bardzo dobrej jakości. Zobaczcie, po 16 latach w tym samochodzie nie widać żadnego zużycia. Żadnego zużycia. Nawet na guzikach nie widać żadnego zużycia. Ten samochodzik naprawdę jest w zajebistym stanie. Mamy tutaj nawet dwa miejsca na jakąś dobrą kawę albo na buteleczkę wody. Schowek jest bardzo głęboki, można tam wsadzić różne rzeczy. Skrzynia biegów pięciobiegowa. Siedzenia są wykonane z dobrych materiałów, twarde, ale zobaczcie, po 16 latach eksploatacji w tym samochodzie nie widać żadnych śladów zużycia. Żadnych. Audi zrobiło kawał dobrej roboty. Proszę bardzo, lustereczka i światełko. Samochód Audi A2 1.4 TDI. I ten symbol OK to jest właśnie domena starych Audi. Czy to było kiedyś Audi Jajko 80, 90, potem Audi 100, Audi 200, Audi V8. Wszystkie właśnie te samochody miały zegary z tym znakiem OK, że wszystko jest w porządku. To mi się <laughs> bardzo podoba, że zostało to właśnie do dziś. Jeżeli chodzi o spalanie tego samochodu, to Audi potrafi zadziwić. Ja kiedyś jechałem tym samochodem do Radomia, z Trójmiasta to jest 505 km. Audi mi spalił 4,5 litra na 100 km. A prędkości robiłem różne, od 90 nawet do 180 na godzinę, bo tyle ten samochodzik wyciągnie.
Nie ma co się bać takich samochodów, na pewno nie. Jeżeli przywieziemy sobie takie Audi z zagranicy, jeżeli dobrze sprawdzimy jego książkę serwisową, jeżeli auto jest zadbane, to ono długo, długo nam posłuży. Silnik jest trzycylindrowy, dlatego on czasami może przypominać pracę pralki, ale naprawdę jest bardzo, bardzo, bardzo wytrzymały. Gdzieś kiedyś na Motofaktach czytałem pewien artykuł właśnie o silnikach diesla. Pewien człowiek rozpisywał się, że w swoim Volkswagenie właśnie z silnikiem 1.4 TDI zrobił ponad 1 000 000 kilometrów. Mimo że ten silnik, fakt faktem, nie ma za najlepszych recenzji, to uważany jest za długowieczny. No w sumie silnik na pompowtrysku, także nie ma co się dziwić. Jeżeli chodzi o ceny takich samochodów, to one też nie są wygórowane. Akurat ten samochód kosztował w okolicach 12-13 tysięcy złotych, razem z opłatami, razem z serwisem, razem tam z wymianą tarcz i tylne amortyzatory były do wymiany. Uważam, że za takie pieniądze nie kupimy niczego lepszego. Fakt, możemy kupić młodsze auto, na pewno, ale po pierwsze, nie będzie to Audi, nie będzie to auto aluminiowe, nie będzie to samochód, który jest kawałkiem historii. Jest to tak naprawdę wybryk firmy Audi, ponieważ tym modelem Audi chciało pokazać, że potrafi zrobić auto niezawodne, bardzo dobrej jakości, które będzie czymś wyjątkowym. I naprawdę uważam, że udało im się. Ten model Audi zasługuje na szacunek, mimo że wtedy był najmniejszy z rodziny, ale to był taki mały, miejski twardziel, który pokazał, że stać go na bardzo, bardzo wiele. Dzięki za uwagę, miłego dnia, na razie, trzymajcie się, cześć.